Siemano ludziska, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na Hypixelu. Dlaczego jesteśmy na Hypixelu? Bo byliście 1000 subów. A co oznacza 1000 subów? Test anti-cheata na Hypixelu. Oczywiście największy polski, boże, największy serwer na świecie w Minecrafcie, więc zobaczymy, jaki tutaj anti-cheat jest. Co prawda cheaterów dużo nie ma, jeżeli grałem sobie bez cheatów tak normalnie. No ja tutaj nigdy nie cheatowałem, więc zobaczymy, jak tutaj anti-cheat się trzyma. Ile banów dostanę, bo mam kilkadziesiąt altów, więc będę mógł sobie poszaleć. Zostawcie lajkacza oczywiście, jeżeli macie mózg i umiecie go używać. 1000 subów to już jest coś, 1000 subów zobowiązuje was do tego, żebyście zostawili lajkacza. No i jesteśmy już na pierwszym na solówce, więc najpierw zobaczymy fly, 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 fly. To jest zawsze takie, nawet na Hypixelu trzeba zobaczyć pierwszego flya. Działa fly. Zaje fly. O Boże. Jak ja tutaj zdążyłem włożyć fly, już dostałem bana. Co to w ogóle ma być? Halo, admin. O, w końcu się zaczyna kolejna. Więc teraz zobaczę z blinkiem, może z blinkiem będzie działało lepiej. A se przelecę, a co mi tam? Spróbuję przelecieć se, co mi tam. Zobaczymy, czy może się uda. No jeżeli na pewno się nie uda, na pewno bana dostanę. Ej, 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 please, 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 nie wywalaj. Ej, przetepałem się. Wytyfy? O Boże! I tutaj wszystko działa. Znaczy, Boże, co ja mówię? Jak tutaj działa fly. <laughs> O lol. Jakie XD. Nie, teraz nie zadziałało. Za pierwszym razem zadziałało, więc nice. <laughs> Nie wiedziałem, że coś takiego będzie działało na Hypixelu. Aura też tutaj ładnie działa. No co, skafoldzik? Skafoldzik. Lecimy ze skafoldem. Dawaj, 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 dawaj. Ale tutaj działa aura ładnie. Lol. Dalej, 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 dalej. Mamy to. To jest takie opóźnienie w biciu, dlatego też może być troszeczkę źle, ale dobra tam, walić to. Ciekawe, po jakim czasie dostanę bana. Dobra, lecimy sobie dalej. Już myślałem, że ten czerwony napis to zbanowano cheatera lub coś w tym stylu. O Boże, wystraszyłem się. Dalej, dawaj, o nie, aury nie włączyłem. O nie, mieczek wyrzuciłem.
<laughs> O Boże. Nie no, przepraszam za to, że cheatuję na Hypixelu. Naprawdę nie chcę cheatować na Hypixelu, ale to jest tylko taki test anti-cheata, wiesz, żebyście wiedzieli, jaki anti-cheat jest na Hypixelu. Hypixel według mnie to jest najlepszy serwer, ale jednak anti-cheat jest troszeczkę słaby, ale przynajmniej lagów za to nie ma aż takich. Odpaliłbym flya, ale nie wiem, czy zadziała. Ale zobaczymy, zobaczymy. Zadziałaj, please. Działał. Zadziałał. No widać, że tutaj działa ten Kill Aura działa, Speed działa, Scaffold działa, Fly czasami działa. Teleport tak jakby. Fast Use'a bym użył, ale nie wiem, czy to będzie działało. Ale dobra, walić to. Przepraszam, nie chcę tego robić, ale muszę. Mam VIPka, więc pewnie... Nie wiem, w sumie to na pewno już jestem zgłoszony. Wygrana, UP, UP, wygrałem na cheatach. GG. X, D, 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 D. A wejdę sobie na czwórki. O, zaczyna się. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie na czwóreczkach, kiedy dostanę bana itp. To co, lecimy sobie na scaffoldziku. <laughs> Szkoda mi się. Nie no, źle wiem, że nie mogę cheatować, nie powinno się cheatować na Hypixelu, ale robię to dla was, żebyście widzieli, jak tutaj anti-cheat. Nie no, sami chcieliście, więc proszę mi tutaj nie obrażać mnie tutaj. Cyk. O, już chyba. Co jest? Myślałem, że już bana dostaję. O nie, to złe jest. <laughs> Znowu bym musiał mu ten konto zmieniać. A nie chce mi się, admin nie banuj, bo nie chce mi się zmieniać konta. Teraz będzie mnie lagowało. Przykro mi, nie chciałem tego, naprawdę. Ale czemu nie banują mnie? Halo, powinniście mnie banować. Idź stąd, nie chcę cię zabijać. Dobra, zabiję cię, skoro tak chciałeś. Skoro sam tego chciałem, to proszę, nie działa fast use, niestety. Znaczy, stety, niestety, wywalone. Nie spodziewałem się, że Hypixel będzie miał aż tak słabego anti-cheata. Ciekawe, co on sobie myśli, kiedy widzi mnie na cheatach. <laughs> Ban, ban, ban! Macie szczęście, macie szczęście, Hypixel, że zbanowaliście mnie. Fajny skin, popatrzcie, jaki słodki skin mam. Szkoda, że dostanie bana. Jest coś takiego, a jeżeli obuduję łóżko, zobaczymy, czy będzie taki napis też.
Ej! Jest! Czyli to oznacza, że mogę niszczyć przez bloki łóżko? Lol. Zaraz zobaczymy, zobaczymy. No to co, włączamy tego i zobaczymy, czy działa. Nie, nie działa. Wiedziałem. Ej, ciekawe, czy tepnie. Tepa. <laughs> Jakie to jest złe. To jest naprawdę złe. <laughs> O Boże. Ale nie, no trochę to jest żałosne, że takie rzeczy jednak mogą się dziać na serwerach w ogóle. Jak ten anti-cheat jest gorszy od wszystkich, od większości polskich anti-cheatów. Bez kitu. Tutaj mają tak żałosny anti-cheat jednak. Myślałem, że jak mniej cheaterów jest, to jakiś anti-cheat jest lepszy, a nie. Można wszystko. Patrzcie, co ja tutaj mogę z nim robić. Nie spodziewałem się tego po Hypixelu. Żal, Hypixel, żal mi cię. Zobaczymy, czy może tepniemy na taką odległość. Patrzamy, patrzamy. O, źle zrobiłem, ale dobra, nieważne. Tepa, tepnęło mnie. Żal mi cię, Hypixel. Teraz zaczynam żałować, że nie cisnąłem Hypixela. Teraz muszę tutaj poniszczyć bloki itp., żeby odlagowało mnie. Teraz anti-cheat mnie sprawdza. No. Widzicie, jak ja tutaj się tepać mogę. To co to ma być? A teraz widać, że mnie ten sprawdza <laughs> anti-cheat. Bo cały czas mnie cofa. <laughs> Nie, ale naprawdę szkoda mi, że Hypixel jednak ma tak zwalony anti-cheat. Mógłby być dobrym serwerkiem, gdyby miał dobry anti-cheat. Znaczy jest dobry, ja tam tutaj nie będę grał na cheatach. Ale tak czy siak żałosne jest to, że jednak Hypixela anti-cheat jest tak zwalony. No zobaczcie, jak ja ich tutaj mogę wszystko robić. Jeżeli nie działa fly, teleport, to po prostu włączam scaffolda i lecę sobie. I to mnie nawet tak szybko nie banuje, bo niektórzy pisali, że o, wejdziesz na Hypixela, nie polecam wchodzić na Hypixela, bo zbanuję cię po 5 sekundach. I co jakoś czytuję sobie już tutaj z... nie wiem dokładnie ile. Z 5 minut około. I jakoś bana nie mam na tym koncie. To prawda zbanowali mi wcześniejsze konta, ale to tamte z mojej głupoty było pierwsze, a drugie zbanowali mi dopiero po jakimś czasie, więc nie wiem, o co chodzi. Naprawdę. Naprawdę.
Hypixel ma zwalony anti-cheat jednak. Myślałem, że jest lepszy, a tutaj takie gówno. Nie, please, nie zabijaj mnie. Nie, dostałem bana już. No trudno się mówi. A więc ludziska, to byłoby na tyle w tym odcineczku. Oczywiście nie spodziewałem się tak powalonego anti-cheata na Hypixelu. Co prawda, no tam banuje czasami, ale jednak słabo z tym Lipton jest. Więc daję wam może kilka altów w opisie, tam sobie możecie wejść. No nie wiem, daję wam po prostu alty, róbcie z nimi co chcecie. Tam nie wiem, z 10 altów wam napiszę i możecie sobie z nich skorzystać. Więc to byłoby na tyle. Siemanko!